Budynek piętrowy. Zostało zerwane poszycie dachowe. Zabezpieczyliśmy miejsce zdarzenia, przystąpiliśmy do działań. Po kilkunastu minutach okazało się, że trzy budynki sąsiadujące również są uszkodzone. Ściągnęliśmy jeszcze 3-4 zastępy do pomocy i działaliśmy również z OSP Galewice i OSP Podzamcze i OSP Wieruszów.
Jak daleko ten dach poleciał, proszę zdradzić?
Powiem tak, no, dach tutaj z tej piętrówki tutaj poleciał jakieś 50 metrów na ulicę Wojewódzką 450 i spadł centralnie na główną drogę, a z budynku gospodarczego z głównej 10 na relację na ulicę, na relację na drogę główną, na drogę między Wyszanowem i Kolonią Osiek i jedno poszycie zatrzymało się na drzewie.
Co no praktycznie biorąc moment, tam się zaczęło kłębić, nie, jedna sprawa tylko dmuchło raz, drugi, trzeci, słyszeli żeśmy tylko huk, woda zaczęła się lać do środka. Wyskoczyłem tylko zobaczyć, nie, i wszystko jest praktycznie biorąc, było już tam leżało po tamtej stronie. Cały kabel poszedł i cały internet, wszystko poszło. Dalej już nie szło wychodzić, bo tak sadziło jak nie wiem, nie szło nawet po prostu patrzeć. To wszystko szło w tamtą stronę. No i cały finał sprawy, no cóż tu to, no. Potem przyjechała straż, ale to już jakby się troszeczkę uspokoiło, nie? Samochody też tutaj wszystkie stanęły, no bo nie dało jechać, nie? I tu pełna praktycznie biorąc, aż na podwórko wchodziła woda, pełna droga wody, nie? I dosłownie to trwało może, ja wiem, około 10-15 minut, górna granica, nie?
Nie jesteśmy w stanie teraz oszacować szkód, to też nie leży w naszej gestii. Tutaj zostaliśmy przez stanowisko kierowania Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wieruszowie zadysponowani do zabezpieczenia zerwanego dachu tutaj na budynku gospodarczym. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu materiałów, elementów, które z tego dachu odpadły, no i zabezpieczeniu tego, co widzimy za nami w postaci plandeki. No tyle na ten moment możemy zrobić i tyle na ten moment możemy powiedzieć. Widać to po ilości zdarzeń, które wpłynęły na stanowisko kierowania. Cały czas gdzieś trwają usuwania skutków tej nawałnicy. No mówię, na ten moment ciężko stwierdzić ilość tych zdarzeń i skutki tych zdarzeń.
Tak, gdzieś około godziny 18, no ja osobiście byłem w Galewicach. Było widać, że idzie dość duża komórka burzowa, że tak powiem. No i w jednym momencie tak zaczęło wiać. Nie było w ogóle kontaktu tutaj z osobami, z mamą. No i jedynie co to kuzynka wysłała mi zdjęcia, że już nie mamy dachu na budynkach gospodarczym. Na budynku mieszkalnym była blacha poderwana. No trzeba było zadzwonić po 112, chłopaki przyjechali z OSP i jak widać, no, trochę ogarnęli, ale no, szkody są na tyle duże, że czekamy za ubezpieczycielem.
Za wypłatą, no i musimy działać też na swoją rękę.
Wiemy, że te interwencje tutaj w okolicy cały czas się odbywają i nie tylko dachy, ale i widzimy koło was też drzewa powyrywane, tak więc ta komórka tutaj chyba musiała być w takim kulminacyjnym momencie.
Wydaje mi się, tak jak tutaj chłopaki mówili z OSP, że no to była taka jakby kulminacja tego wyładowania. Drzewa leżą, w sumie na krótkim odcinku to 4 tutaj no, w okolicy, nie? No i szczególnie ten dach zerwany, poderwany, tak? W Wyszanowie, Kolonia Osiek, ciężko było przejechać przez Osiek, bo ja jechałem z Galewic, no to też wszędzie gdzie drzewa to były powalone. Tyle.